Jeżeli chcesz kupić coinsy za PayPal, PaySafeCard lub Skrill, to zapraszam do SoloGaming. Na hasło Adach otrzymasz pięć procent zniżki. Pamiętajcie, że zakupu możecie dokonać na każdą platformę. Wszystkie linki w opisie. Dzień dobry, cześć i cześć, z tej strony Patryk. Witajcie ludziska. Dzisiaj otworzymy sobie paczki po trzydzieści pięć tysięcy monet za sprawą tych dwóch gości, którzy mnie niestety namówili na to wszystko. E, to jest w granicach trzystu... Nie, może nie trzystu, trochę mniej. Okej, otwieramy sobie pierwszą paczkę za trzydzieści pięć tysięcy monet i oni mówią, że może dzisiaj coś się trafi. No ja też liczę na to, bo ostatnio... A tutaj będzie Łukasz Piszczek, John Terry. Skipujemy, tutaj otwieramy, a tutaj Hamsik. Będzie dzisiaj, a tutaj mamy Nasriego. Okej, przechodzimy sobie do paczek za siedem i pół tysiąca i zobaczymy. Bo dawno nie otwierałem ogólnie paczek, jeżeli chodzi te podstawowe za siedem i pół ka, a tutaj niestety nic nie ma, to od razu sobie wysyłamy. Na miniaturce skip, a tutaj pięć tysięcy monet, czyli zwróciło się na pewno. Kto trafił? Co ty robisz? Nie, żadnego Messiego nie chcę. Eryk, weź!
Dobra, no.
Ja Eryku.
Kto ostatnio trafił? Alaba, Lama, Informa i Razu.
Ja?
What? Co to jest? <laughs> Oh my... <laughs>
Yes!
Co to jest? Starał spać, ty nic nie trafisz.
Przerwij, przerwij, skipuj.
Nie, nie skipuj.
Nie.
I teraz Ronaldo.
Skip. Co to jest? Dwie paczki z rządu? Inform.
Nie.
Man of the match, patrz, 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 patrz. Oluju. Ja pierdzielę.
O, stary.
O, szajse. Trzy tysiące. Dobra, ludziska, zostawcie łapki w górę. Jak widzicie, trafiło się niesamowicie. Bony, Man of the Match, Shirley Inform i Atsu Man of the Match.
Jednego masz na dziesięć procent.
What the fuck? Dobra, ludziska, zostawcie łapki w górę, piszcie, co wy trafiliście. Dzięki, trzymajcie się, pogratulujcie im, trzymajcie się do następnego. Serwusik, hej!